Chodź, Flop!
Już idę, Bing.
Koko!
Witaj, Bing!
Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! <laughs> Sula!
Witaj, Bing!
<laughs>
Ostrożnie, maluchy!
Oj!
Nic ci nie jest?
Nie!
Na szczęście.
Bing.
Opieka nad Flopem. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing właśnie się obudził.
Flop! Flop?
O, dzień dobry. Co powiesz na śniadanie?
O tak! Bardzo chętnie! O, o, o.
Bardzo ładnie, Bing.
Masz dziwny głos, Flop.
Nie czuję się najlepiej.
Czemu?
Trochę boli mnie gardło.
O, biedny Flop.
Robię miód z cytryną. To zawsze pomaga.
Też mi to podawałeś, kiedy ja byłem chory.
Zgadza się. O, sok z połówki cytryny i łyżeczka miodu.
O. Mm.
O.
Zaopiekuję się tobą, Flop.
O. <clears throat> Dziękuję, Bing.
Chodź ze mną.
<clears throat> Idę, idę, Bing.
Musisz usiąść wygodnie na kanapie.
O.
Nie martw się, Flop. Zaraz poczujesz się lepiej. Proszę, masz poduszeczkę.
O. O, o, dziękuję, Bing.
O. I... O, musisz przykryć się kocykiem.
O.
O, proszę.
O.
Teraz będzie ci już cieplutko.
A, rzeczywiście. <laughs> Och, jak dobrze.
O, już wiem. <laughs> Wuś!
O.
Weź Tulisia, z nim szybciej wyzdrowiejesz.
O, witaj, Tulisiu. O. <laughs>
<laughs> Powiedz, czy już trochę wyzdrowiałeś.
Mm, jeszcze nie. <coughs> Ale już mi lepiej.
Nadal masz dziwny głos, Flop.
<laughs> Jeszcze trochę to potrwa, Bing.
O. O. A, już wiem. O. Króliś Tuliś i samotna sałata.
Mm. O, mam przeczytać ci książkę?
<laughs> Nie, ja ci poczytam. Bo opiekuję się tobą.
O, to miło z twojej strony, Bing.
Króliś Tuliś i samotna sałata.
A.
Króliś Tuliś położył się spać. Psz. O, ale nagle usłyszał płacz. Uuu. Wtedy Tuliś zrobił woś. I patrz, Flop, zobaczył sałatę. Flop, ty mnie nie słuchasz.
O, ależ skąd? Słucham cię, Bing.
Czy już ci lepiej?
Tak, troszkę lepiej, bo bardzo o mnie dbasz i czytasz mi.
O. Na zdrówko! Musisz napić się jeszcze miodu z cytryną, Flop. Przygotuję ci.
Mm. Pamiętaj, Bing, nie dotykaj czajnika. Może być jeszcze gorący.
O, dobrze.
Jeśli możesz, podaj mi proszę trochę chłodnej wody.
A, chłodna woda. Zaraz ci wszystko przyniosę. O, kubeczek z pingwinkiem. <laughs> Dam ci mój kubeczek z pingwinkiem.
Mm. O, dziękuję, Bing. O, o.
<laughs> Cytryna. I trochę miodu. <laughs> O, i jeszcze troszkę.
Bing.
Już prawie gotowe, Flop. Mm, przyniosę ci marchewkę.
O, no dobrze.
Nie, nie. O, znalazłem!
Mm.
Jest wielka i soczysta.
O.
Umyję ją, Flop.
O, dobrze.
Mm. <laughs> Gotowe.
Wszystko w porządku, Bing?
Tak, już idę. <laughs> A, super. <laughs> A, o, o, o. Leż spokojnie, marchewko. Nie turlaj się. O, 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 o nie!
Wszystko w porządku?
Nie! Niosłem miód z cytryną i marchewkę i nagle wszystko pospadało mi z tacy.
O.
Oj, o.
O, nie martw się, Bing. <coughs> Nic się nie stało. <coughs> Chodź, umyj ręce, bo lepią się od miodu. <coughs>
O. Wybrałem dla ciebie najlepszą marchewkę, Flop.
Tak, <coughs> bardzo doceniam to, co dla mnie robisz.
Ale głos ciągle masz inny niż zawsze.
<coughs> Wiem.
Kiedy nareszcie wyzdrowiejesz?
No, na to trzeba trochę czasu.
Mm.
Jeszcze nie dziś.
O, no dobrze. Mm.
O, ale o jednej ważnej rzeczy zapomniałeś.
O czym, Flop?
O, o tym, żeby się do mnie przytulić. No.
O.
O,
Mm. Jestem bardzo dobry w przytulaniu.
<laughs> tak, zgadza się.
O, pooglądajmy telewizję.
Pewnie.
<laughs> O, o. E, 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 e.
O, o.
Ty dziś wybierasz, Flop.
<laughs> Wspaniale, mały króliczku.
Flop nie czuł się dobrze. Okropnie bolało go gardło i miał taki głos. Biedny Flop. A więc zaopiekowałem się nim. Dałem mu poduszkę, kocyk i królisia Tulisia. Ale kiedy zanosiłem picie i marchewkę, wszystko mi spadło. Potem przytuliłem Flopa i siedzieliśmy sobie razem na kanapie i oglądaliśmy w telewizji przygody Tulisia.
Opieka nad Flopem to wielka rzecz, Bing.
<laughs> Pomogłem Flopowi wyzdrowieć.
Mhm.